Cześć kochani. Dzisiaj najpierw chciałem wyjaśnić, dlaczego siedzę o właśnie tak. Tak? Pomijając to, że jest ogólnie ciepło, bo jest duszno, pewnie będzie zaraz padać jakaś burza. Gdyż nie jestem samcem alfa, tak? Okej, chcę się dowartościować, tak? Że może jestem. <laughs> Nie, raczej jestem takim, coś może pomiędzy, nie? Bardziej beta. O, samiec alfa. Kto to jest samiec alfa? <laughs> Samiec alfa to jest ktoś, kto wchodzi do pomieszczenia i wszystkie kobiety patrzą tak. I patrzą na niego, tak? <laughs> Ma wewnętrzny magnetyzm. Super. Taki mężczyzna przyciąga kobiety. Podświadomie. No ale samiec alfa, no to zazwyczaj jest ktoś, kogo celem jego podświadomości, a przez to i podświadomości jest w stadzie u zwierząt zapłodnić niezliczoną ilość partnerek. Dać przetrwanie gatunkowi. No ten samiec rzeczywiście sprawia, że ten gatunek pożyje dłużej, przetrwa, tak? A to, że te samice będą się do niego garnąć, no to on każdą zapłodni, da niezliczoną ilość życia. No, zliczoną. U ludzi, no, którzy lubią być monogamiczni, a przynajmniej ci, którzy chcą stabilizacji, tak, no to chcą mieć stałego partnera i partnerkę. No, tego typu samiec już powoduje jakiś tam dyskomfort, tak, później. No bo zasadniczo ktoś taki będzie skakał z kwiatka na kwiatek. Będzie przeskakiwał, prawda, i będzie jedna, druga, trzecia, czwarta, albo kilka równocześnie, no bo czemu nie? A one i tak będą dalej do niego. Kobiety będą widziały, że to jest facet, który może mieć zasadniczo każdą, ale i tak będą do niego lgnęły. Dlaczego? No przyczyn jest dużo. Pomijając najprostsze, typu jego ogólną atrakcyjność. <laughs> Pomijając najprostsze, typu <laughs> kobieta widzi, tak, w nim męską siłę, a tak naprawdę to jest skrajna męska siła. Skrajna, tam jest mało żeńskich rzeczy typu empatia i tak dalej, tak? No przecież on wykorzysta i porzuci. Ale mimo to i tak większość tych ludzi, tych kobiet, które będą chciały go zdobyć, będzie do tego dążyła, tak? Podświadomie będzie do tego dążyła. Dlatego, bo tutaj jest element rywalizacji. Będą wiedziały, że tam jest bardzo dużo innych partnerek, które chcą, ale jeżeli mi się uda, to dowartościowuje to podświadomie moją kobiecość bardzo, bardzo. Bo wreszcie uda mi się, nie chcę używać słowa usidlić, ale <laughs> ustabilizować tego, kto nie jest ustabilizowany. Tak? I dlatego dla mnie to jest potężne wyzwanie. To jest tak dla mężczyzn, tak? Bardzo często takie kobiety, które lgną do niego, okej, to jest, ale jeżeli on widzi tam gdzieś jakąś niedostępną, no to tu już jest punkt honoru, żeby ją Posiąść? Zdobyć? Mężczyźni zdobywają, tak? A kobiety łowią. Jest takie powiedzenie. Ale abstrahując od tego, w przypadku kobiet i samca alfy, tak? Punktem honoru podświadomości jest ustabilizować tego człowieka, tak? Jest to punktem honoru. Znam dużo kobiet, które na przykład bardzo podświadomie, widząc homoseksualistę, chciałyby go tak naprawdę sprawić, żeby był heteroseksualny. Homoseksualista jest gej, jest bardzo fajny, jeżeli chodzi o rozmowy, tak, dla kobiety, bo on jest jak koleżanka, jak partnerka, tak? To jest super. Ale podświadomie bardzo często tam może być element, że a może mi się uda, tak, że i to naprawdę bardzo dużo na poziomie nieświadomym mnie dowartościowuje. Jak to jest, że mając do wyboru ilość partnerów, w tym ludzi, których rzeczywiście męskość polega na daniu poczucia stabilizacji, bezpieczeństwa, opieki, męskość, odciążenia kobiety od bardzo dużo rzeczy, tak żeby mogła zająć się swoją kreacją, żeby mogła wreszcie osiągnąć ten wymarzony stan spokoju i zająć się swoją kobiecością tak naprawdę, tak? A nie robić rzeczy, które tak naprawdę ją obciążają. A zaspokajają na przykład jej poczucie kontroli wyniesione z dzieciństwa, bo w dzieciństwie już musiała działać, w życiu też musi. Jak to jest, że ta kobieta nie wybierze <laughs> któregoś z tych mężczyzn, z którymi będzie miała życie naprawdę spokojne, ale będzie dążyła do usidlenia samca alfa, który rzuci jak zużytą flanelę. Wykorzysta i rzuci jak zużytą flanelę. Jest to samiec alfa. On potrzebuje mieć niezliczoną ilość kobiet. Zapłodnić niezliczoną ilość kobiet u zwierząt. A tutaj no <laughs> nie chcę raczej zapładniać. Chociaż <laughs> znam ludzi z wieloma alimentami niepłaconymi. <laughs> Tak? Za tym zdaniem stoją ludzkie tragedie tak naprawdę. I traumy na całe życie, tak? Dzieci bez ojców. No ale kobieta będzie tutaj. On rzucił, ale jest dla mnie podświadomym celem, tak? <laughs> Muszę mieć jego. Akceptuję to, że ma gdzieś tam inne jakieś partnerki, tak? Ale ja wiem. Nawet jestem na jakimś poziomie świadomości i widzę, że tak naprawdę pod tym samcem alfa, tak? Bardzo często narcyzem, jest ktoś inny. Bo pod kimś takim, kto się dowartościowuje w ten sposób, tak, u ludzi, mimo wszystko się różnimy od zwierząt, bardzo często jest ktoś bardzo niepewny, kto potrzebuje dowartościowania, kto potrzebuje potwierdzenia swojej męskości u niezliczonej ilości partnerek i nigdy nie jest nasycony tak naprawdę tym.
A pod tym kimś, kto jest niepewny, jest ktoś, kto czuje wielki lęk. Bo w dzieciństwie nie dostał tego, czego chciał. I tam tak naprawdę jest małe, płaczące dziecko. Cierpiący chłopczyk wyciągający ręce do mamy, chcący na rączki. I kobieta często widzi to. Jeśli ma jakiś tam poziom świadomości, widzi to, kto tam jest na dnie. Ale i tak uważa, że tego chłopczyka jest w stanie właśnie pocieszyć, uratować, zalać miłością, przez co on pęknął te jego granice. I bardzo często może to mieć miejsce. Może to mieć miejsce. Ale często nie będzie miało miejsca. I ta kobieta będzie się tutaj spalać, tak? Będzie się upokarzać. Będzie zalewać tą osobę, tak? Miłością. A ten, jak to samiec alfa. Okej, no idzie dalej, nie? Czasem nawet bez słowa. Dlaczego tak jest? Jedną z przyczyn na poziomie systemowym, o której chciałem powiedzieć, jest to, <laughs> że będąc taką kobietą, popatrz, jak często, oczywiście nie jest to matematyka, ale jedna z możliwych dynamik, jak często w dzieciństwie w ten sposób podchodziłaś do ojca, do taty. Nie w wieku nastoletnim. Wtedy, kiedy miałaś, oczywiście wtedy się jeszcze nie pamięta, ale 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lat. Wtedy się rodzi ludzka seksualność. W wieku dojrzewania już to odtwarzamy. Człowiek bez względu na płeć na początku jest, przez pierwsze 2 lata życia jest przy mamie. Zawsze. Bardzo ściśle. Bardzo ściśle. Do pewnego momentu nawet nie ma własnej świadomości. Czuje się jednością z mamą. Ale potem następuje bunt dwulatka i wtedy się zaczyna. Dwulatek zaczyna szaleć, tak? Zaczyna mieć swoje różnego rodzaju nowe działania, dynamiki, przyzwyczajenia. Tak naprawdę wreszcie widzi, że może. No i chociażby zaczyna się nie, <laughs> zaczynają się różnego rodzaju mocniejsze tematy, tak? Zaczyna stawiać opór. I mniej więcej wtedy dziecko zaczyna zauważać, że rodzic płci przeciwnej no jest inny niż płci tej samej. I zaczyna chcieć, żeby ten drugi rodzic patrzył. To jest pierwsza walka o atencję płci przeciwnej. O miłość, o uznanie. Tak? I to, co tam jest, i to, co jest w tym czasie jeszcze między rodzicem nami a rodzicem płci tej samej. Akurat dzisiaj rozmawiamy o kobietach, czyli to, co jest między kobietą a matką, tam często jest rywalizacja. Już wtedy dziecko wchodzi gdzieś tam, do pewnego momentu jest to fajne, śmieszne i ukucie, tylko ktoś tam może czuć delikatne. Ale jeżeli tam jest rodzina z jakimś dysonansem, tak, z jakąś dysfunkcją, to może już naprawdę 2 plus 1, schemat 2 plus 1 może sprawić, że ta trzecia osoba może czuć się Może czuć wielki dyskomfort. I tak, jeżeli <laughs> kobieta na tym etapie ma tatę, który jest <clears throat> bądź niedostępny, no gdzieś tam pracocholik, tak? Wraca książki, wraca telewizja, gazeta. <laughs> Przytul mnie. O dobra, a teraz idę do swoich rzeczy. Albo powiedzmy alkoholik. Gość, który jest tak naprawdę w chorobie alkoholowej, tak? Tam i tak jest małe, skrzywdzone dziecko, tak? Bo on nie pije dlatego, bo lubi być najebany i się czołgać na przykład, tak? <laughs> I mieć w dupę rodzinę, nie? Bo to lubi. Tam jest małe skrzywdzone dziecko. On to zapija jakoś, tak? Albo pije za kimś, samobójstwo, kropla po kropli, tak? Ruch do śmierci. Never mind. O tym innym razem. I ta kobieta, mała dziewczynka, <laughs> będzie się spalać, tak? Żeby jego naprawić tak naprawdę. Jeżeli nie ma tego ojca, rozwiódł się, poszedł, porzucił. Bardzo często z ust kobiet jest, on nie zdradził mamy, on zdradził mnie. Mnie porzucił, idąc tam do jakiejś kobiety. <laughs> Mnie. Mamę też. Jakimś dziwnym trafem my później powtarzamy te schematy, my jako kobieta, tak? Mówię, kobiety powtarzają <laughs> te schematy potem z partnerami, tak? Bo jeżeli nie było ojca, a tutaj mała dziewczynka chce, żeby patrzył, chce atencji, chce uwagi, chce uznania, chce kochania, chce potwierdzenia sensowności swojego istnienia, tak? Na poziomie rodzącej się seksualności. Jeżeli jego tutaj nie ma, tak? To dziewczynka marzy o tym, zresztą jak każde dziecko. Dziecko na poziomie nieświadomym uważa, że jest w stanie zmienić rodziców, że swoim działaniem, dziecko poniżej 10 roku życia, że swoim działaniem, to jakie jest, to co robi, jest w stanie sprawić, że rodzice będą uszczęśliwieni, że będą zbawieni, że tata przestanie pić, że mama przestanie być smutna, że przestaną się kłócić, że przestaną mnie obrażać, że zasłużę wreszcie na miłość, że zasłużę na tą miłość, którą widzę w żurnalach, w telewizji, w filmach familijnych, u innych dzieci, w przedszkolu, w szkole, że moja rodzina wreszcie będzie wspaniała, że uda mi się to zmienić. Dziecko nie wie, że nie uda się tego zmienić. Tylko rodzice mogą zmienić. Tylko oni mogą sami się zmienić. Dziecko nie ma na to wpływu, no jakiś tam ma, ale ma minimalny, ograniczony, mały. Dziecko nie wie. Dziecko będzie sobie podwyższało poprzeczkę, chcąc zasłużyć na miłość, której nie ma od rodziców. Jest za mało. Dziecko czuje i chce zasłużyć. I podnosi sobie poprzeczkę. No ale to nigdy nie nastąpi. No to później idzie w przyszłość wędka, na której jest marchewka, a my idziemy do tej marchewki i ona nam ucieka. Czyli taka perfekcyjność braku, tak? Robię wszystko, co mogę i nic. I nic. Cały czas mi ucieka. Idzie wstyd, poczucie winy i niska samoocena. Bo dziecko jak już widzi, że to nie działa, magiczne myślenie, że zbawię rodziców, no to wie, że Wmówi sobie, że to swoja wina. Tu nawet nie musi usłyszeć, bo czasem jest, że jeszcze słyszy. To przez ciebie coś tam, to przez ciebie muszę być z tym alkoholikiem, nie? To przez was. Gdyby was nie było, to bym mogła pójść i być wielką aktorką, imprezować, żyć, studiować, tak? Dziecko nie musi nawet tego słyszeć. Dziecko sobie samo dołoży poczucie winy i niską samoocenę i wstyd, jeśli nie naprawi rodziców. I idzie. W wieku nastoletnim już jest bunt. Bardzo często to pamiętamy. Mniej pamiętamy to wcześniejsze, zwłaszcza jeżeli tam była dysharmonia, to nie chcemy za bardzo pamiętać, tak? <laughs> Takich rzeczy. I jest bunt przeciwko temu, ale w środku pozostaje rdzeń tego dziecka, które się stara. I tak jak mała dziewczynka zrobiłaby wszystko, żeby tata wrócił. Żeby to ona była to jedyną. Żeby tata przytulił ją, a nie siostrę czy kuzynkę chociażby. Bo tutaj też jest 2 + 1 rywalizacja. Dziecko zrobiłoby wszystko. Tak potem kobieta, widząc samca alfę, ma stereotyp mężczyzny nieobecnego i dlatego tam szuka i jego chce. I jego chce, a nie tego, który się stara. Bo jeśli miała dzieciństwo komfortowe, z tatą, z którym było w sam raz i mama była i tak dalej, tak? I tata dawał tyle, ile powinien. Nie za dużo, bo jak za dużo, to się stopił i wtedy było 2 + 1, a mama była, córka była ważniejsza niż matka. I nie za mało, bo go nie było, bo pił. W sam raz. To kobieta wybierze tego. Tego mężczyznę, który daje jej bezpieczeństwo, stabilność, opiekę. Pozwoli sobie, otworzy się na to. Ale bardzo często, podkreślam, to jest dynamika, a nie matematyka, tak? Bardzo często wybierze sobie dokładnie takiego mężczyznę. I to nie jest, że wybierze alkoholika. Może sobie wybrać pracoholika. Może sobie wybrać faceta nieobecnego. Może sobie wybrać zakochać się w facecie, który mają totalnie w dupie. Ale dokładnie będzie to. Mała dziewczynka ma ojca, <laughs> który nie patrzy. Który gdzieś tam ma swoje inne rzeczy, nie? Czy to alkohol, czy to inne partnerki gdzieś tam tak, <laughs> czy to cokolwiek, czy to książki, gazety, internet, gry komputerowe, wszystko. Bo go nie ma. Patrzy gdzie indziej. No to dziewczynka się spala w tym. I ten model tak mocno się zakorzenia, że dziś ta kobieta 20, 30, 40, 56-letnia szuka samych takich facetów. Samców alfa. Samców alfa. Albo gości nieobecnych. To ta sama dynamika jest. Alkohol, internet, mam cię w dupie, tak, <laughs> kocham inną. Tu jest gość, z którym mogę ten. Ale nie. Ja tutaj mam zakorzeniony wzorzec nieszczęścia. Tak naprawdę nieszczęścia. I pomijam kwestie systemowe i tak to nieszczęście, to jest nieszczęście matki, która w ten sam sposób się spalała, albo babci, albo jakiejś ciotki. Tu i tak jest bardzo mocny wzorzec też pokoleniowy. Ale ten wzorzec z dzieciństwa <laughs> jest bardzo mocny. I ja się tutaj spalam. Sama świadomość tego, o czym mówię, sprawia, że już mamy to na widelcu. Już mogę ten program przetransformować, ale mam sobie na to pozwolić, tak?
Praca, czy ustawieniowa, w różnego rodzaju terapiach systemowych, niekoniecznie typowo ustawieniach hellingerowskich, w bardzo różnych, tak? Nawet w gestalcie, żeby dokończyć to, co zostało tam niedokończone. Praca z wewnętrznym dzieckiem, z tą dziewczynką, która się tam spala. Praca, jakakolwiek praca z rodziną uczuć, polegająca na akceptacji, tak? To są metody, którymi można, czy z terapeutą, czy samemu w domu, tak? Bo jest literatura, można zobaczyć, jak to wygląda, <laughs> można to przeprogramować, żeby żyć w komforcie i w kwitnących relacjach, a nie w nieustannym spalaniu się dla kogoś, kto i tak będzie nas miał ten. A to jest i tak nieobecny tato. Albo mama, bo to może, tu są bardzo różne dynamiki, to może działać w naprawdę bardzo pokręcony sposób. Ale stań i popatrz na siebie. I naprawdę możesz to przeprogramować. Nie spalać się tutaj dlatego, nie ratować tego człowieka. On się i tak sam musi uratować. Ty go nie uratujesz nigdy. Nie da się uratować innego człowieka. Można go wesprzeć, tak? Jestem tutaj. Ale jeżeli nie chcesz tej pomocy, to get the fuck out of here, nie? Z szacunkiem i miłością. Get the fuck out of here z szacunkiem i miłością. Można, tak? Kulturalnie, spadaj na drzewo. Ja idę żyć. W szczęściu, w kwitnących relacjach, a nie w spalaniu. I jest to możliwe. Mam nadzieję, że po pierwsze, moja nagość tutaj Was nie zbulwersowała. Po drugie, w jaki sposób, że to rozjaśniło Wam ten temat, tak, pociągu do samców alfa. U mężczyzn jest analogicznie. Też niedostępne kobiety bardzo często nas będą pociągać. Ale mówię tutaj o kobietach akurat, tak? O mężczyznach też się nagram w innym stopniu, tak? Bo to też jest poszukiwanie <laughs> matki gdzieś tam, tak? Tego, co do matki. I tak zasadniczo i mężczyznom kobiety, i kobietom mężczyźni, i w związkach homoseksualnych to działa tak samo, tak? Tylko że tam jest po prostu często jest odwrócone, bo tam też jest ktoś w męskiej energii, a ktoś w żeńskiej bardziej. To ty możesz to przeprogramować, tak? Po to, żeby cudnie żyć, bo każdy to może. Nie musisz się przecież spalać, tak? Zobacz, w czym tkwisz, po to, żeby mieć to już na widelcu. Później za pomocą technik, chociażby tych, które wymieniłem, możesz to przekonwertować. I każdy to <laughs> może. Więc wracając do tematu. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to kliknijcie lajka i suba, tak? No i słuchajcie, wszystkiego dobrego. Jeszcze pewnie napiszę o tym artykuł. Zresztą często o tym piszę, bo jest to dość ważny temat, słuchajcie. Życie, kochani. Hej!